Siema, wędkarstwo kiedyś się uda. Witam was wszystkich. Osoby nowe, osoby, które już są. Jesteśmy aktualnie na rybkach, kolejny raz. Przyjechaliśmy koło ósmej. Ze zero stopni wiatru. No w sumie jest trochę wiatr. Ale patrzcie, jaki lasek ładny. Na razie bez brań. Tak, wiem, wiem, standardowo. Ale wiecie. Jeszcze mnie przeziębienie trzyma. Zobaczymy, co dzisiaj będzie. Zachęcająco na razie nie jest, ale wyjdzie w praniu. Podejdziemy bliżej tutaj. Pokażę wam tutaj z tej strony, jak jest. Zaraz się obrócimy i sobie zobaczycie. O, patrzcie. Jak elegancko. No i tam. Ci, co są zainteresowani, wiedzą, o co chodzi.
Dobra, wraca. Wyprostuj się. Pokaż do kamery, co tam masz teraz. Dobra.
No Perkos tam pływa, widzisz?
Nie wiem, bo Remek mi zasłania, bo to kawał bydlaka. Sto parę kilo waży. Tu tak wieje po tym pomoście, czy ja chcę, że tak majta?
Najbany.
Aha. Jakaś nitka, mówię, co to masz tu, kurwa? Zielone lata.
To ładną nitkę masz.
Co mam? No, wizję już łapię.
Patrz, nagrywaj. Teraz.
Ma prawa do mojego wizerunku, to co ja ci poradzę?
No ja mu żadnych praw nie dawałem. Czy nie zapłacił.
No ja mu dałem a konto, jak będziesz sławny, będzie miał pieniądze, to będzie mi płacił.
Się nie będzie znał.
Jak nie? Ja wiem, gdzie mieszka.
To nieważne. To już wtedy będzie mieszkał gdzie indziej.
Znam jego żonę. Znam jego żonę, <laughs> to wystarczy.
On wtedy już będzie mieszkał gdzie indziej.
Ja się człowieku Danutu boi jak ognia.
Oni głęboko to tu jest.
Jest.
Ostatnio nie było zajęcie, bo Marcinowi nowa instalacja elektryczna.
Ja to czekam i czekam. No i tu jest najgłębiej, nie? Nie będzie...
Przerwę.
Założyłeś ten kołowrotek?
O, to już teraz na dwa dni zajęte.
Który? A tamten, no mam założony, no.
Przykręcili sieć i wpalił się przewód, nie? Trzy koła wymiana instalacji. Z jakiegoś gościa tam. Podłączył u nas sobie przewód, bo prądu użyczyliśmy. I wczoraj Piotrek tam z tym, z Zbychem robili.
No.
Jak to mówi jeden gościu, ryba, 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 tylko ryby nie ma.
Trzeba pingwiny z Madagaskaru oglądać, one...
Ale pocicie genialnie, co, Turku?
Ha?
Nie ma wędkarzy, gdzie są?
Jeden kusol zaś na ile mówi.
Czekaj, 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 coś tu... O.
Sam ogarnij sześć.
Zbliżenie damy na turku.
Na gwiazdę.
Musi się uśmiechnąć. <laughs>
Więcej mówić.
No właśnie.
O, o widziałeś?
O, no widziałeś?
Widziałeś?
Na, na żywo, live. <laughs>
Już fajnie piszą. <laughs> Nie, to tylko prognoza pogody. A nie, czekaj.
Musimy zobaczyć, co Remo robi.
Co?
O, Remo to tu ma bufet, stół szwedzki.
I nie chcą jeść.
No nie chcą właśnie.
I nie chcą jeść. Co on ci się tak zbliżyło?
Nie wiem. Też nie chcą brać.
Nic nie chce.
No nie chcę, no co, co, co poradzisz?
Co zrobić, jak nic nie zrobisz?
Co zrobisz, jak nic nie zrobisz, tak?
Odsuń się, bo właśnie. O, gruby. Ale przestało wiać.
No wiem właśnie, dobrze.
Nie wieje tam.
Nie, przestało tutaj wiać.
Ta, ta, tu nie wieje już.
Patrz, jak wpływa tą motorówką.
Przez niego tam było.
No się nie da.
Znowu guź będzie musiał wypikiwać.
Bo ty przeklnęłeś, no co? Pod, podpuściłeś mnie.
Na kogo krzyczy?
O, wędkarze.
Co?
Ja jestem operator tylko dźwigu.
Nie wiem, czy ci będzie słychać.
No
Co ty mi nagrywasz?
A kogo mam nagrywać?
Ryby nagrywaj.
Dobra, dawaj.
No to idź, zobacz, pokaż, pokaż te te.
Byłem.
Nagrałeś już?
No.
Turka nagra, jak pada do wody.
Bez nazwisk.
To jest twój pseudonim, ty.
Turku!
Turku, a nie Turk.
A co?
Słyszysz? Że to jest twój pseudonim. Sam się sprzedajesz, chłopie. Kto będzie szukał, gościu, nazwiska Turek, jak sam się sprzedajesz?
To co? Turku.
Może pomyślał, że masz taką karnację, co? A teraz się nie opaliłeś i nie widać.
Kebabów nie ma. Tak, no.
Tarwala?
Ta, coś...
Właśnie miałem też, ale...
Dawaj,
Robaki nawet się nie ruszają tak zimno, kurwa.
Nie, bo okazało się, że ja nie czytałem zezwolenia, ale że można.
<laughs> Zobacz.
Słowa?
Nie, pływać.
To sobie ekipa papieros.
Dlaczego nie czytałeś? To nie.
Co?
siedemnaście stron ponad przeczytałeś.
Ja czytałem regulamin.
No.
A mi tylko na zezwolenie jest, na to mogę łowić, ja łódki nie mam. To mi ja sobie to stałe to nie.
To jak dobra sprawa.
Wędkarski.
Dwuosobowy?
Nie wiem.
Ja się wypchę. Nie jesteśmy kolegami.
Nie. To zacznij łowić, to, to może pomyślę nad dwóch.
Czy będzie seria nauka leszcza?
Idziemy do Remka, bo Remek mówi, że ma dużo ryby.
Bardzo.
Ja słyszałem, że ty masz tyle ryby w zamrażarce, że P Z W chce tam zorganizować Mistrzostwa Polski podlodowe.
Uważaj na No. Mm.
A Remek jest wicemistrzem Polski.
Nie będę to komentował.
W składaniu pierzyny.
Nic, zaraz się będziemy zwijać. Ani u nas, ani tam na drugim brzegu nie bierze. No trudno. Taka pora roku, takie uroki.
Jak się przy, przyjeżdża zimą, to nie ma ryby.
No ogólnie powinien być lód, ale niestety.
Latem będzie.
Ale nic nie zrobimy. No nic, niestety.
Co?
Nie złapaliśmy. Trochę pomarzliśmy. No ale to życie. Dobra. Zbieramy się. Oto mamy. Z prawej strony super auto. Z lewej super auto. A w środku kombajn.
To jest ciągnik, a nie auto.
Dobra, panowie, na zakończenie, ładnie powiedzieć. Jak wypadzik?
Super.
Co tam mówisz?
Remek, jak? Ile ryb?
Się uda?
Bardzo fajnie, polecam.
Kiedyś się uda?
Jakieś brania?
Polecam.
Dobra. Turek, brania?
Polecam.
Turku?
Mhm, tak. Brało wszystko.
Kolega z tyłu brania były?
Nic dzisiaj, dzisiaj nic, dzisiaj się zwiałem.
Kurwa, no ten, weź, wytniemy go, nie?
Dzisiaj...
On nie, on z nami nie jeździ już.
Szkoda, że nie nagrałeś tych ryb.
Jeszcze raz, brania były? No, o, super, dobra.
Były, były, były. Słabo, słabo, ale były.
No.
Szkoda, że nie nagrałeś tych ryb.
Wiesz co, mało, mało baterii miałem i rozładował się telefon.
Po prostu y, za duże haczyki.
Za duże haczyki, właśnie.
Za duże.
Musimy mniejsze haczyki.
Drobna ryba.
To jest ten problem, za duże haczyki.
Dobra ryba.
Ta moja osiemnastka nie dała rady. Za duża.
Twoja osiemnastka jest tylko na rzekę, tam gdzie bierze drobnica.
Drobna ryba.
Patrzcie, co?
Bierze drobnicę.
My tu łowimy pokaźne ryby.
Zacznę nagrywać tą rzekę, to twój kanał zamknął.
Kanał zamykamy? Nie, jeszcze nie, jeszcze walczymy.
Kiedyś się uda.
Tak jest. Kiedyś się uda, czyli nie możemy łapać za dużo. Masz jakieś przemyślenie?
Yy, tak, ogarnij.
Słuch słucham.
Ogarnij się.
Słucham, coś chciałeś powiedzieć? No dobra.
Czemu mnie nagrywasz? Ja nie jestem gwiazdą tutaj ekranu. Tu jest gwiazda.
No weź zakończenie jakieś, dawaj.
Co? Bunkrów nie ma, też jest zajebiście.
Czego nie ma?
Bunkrów nie ma, ale też jest zajebiście.
No czemu przeklinasz?
Filmów nie ogląda.
Zajebiście to już nie jest przekleństwo.
No właśnie.
Nie?
Nie.
Dobra.
W telewizji nawet mówią.
Nie ogląda telewizji. Dobra, nara.
Już?
No, skończyłem jeszcze dwa razy.
Dobra. To do widzenia.
I zakończ to, zakończ to. Nara.
Trzymaj się.
Nara.
Już?
Już.
Czołem. Łapeczka w górę i subiczka.
Za co? Za brak ryb?
Co?
Nie, nic, nic.
Co, co, co? Do stycznia sto subów miało być. Muszą to, wiesz, klikać.
Nie ma problemu. dwa tysiące dwudziesty pierwszy.
I tego.